Trochę zazdroszczę mu tej klatki, bo chętnie bym ją też pokazał jako swoje zdjęcie. Cześć Wam wszystkim. Dziś kolejny odcinek z analizą zdjęcia. Tym razem nie mojego. Zdjęcia wysłał mi trzy Marcin Urbanowicz, fotograf. Także będziemy analizować tym razem czyjeś zdjęcia. Od razu zachęcam Was do tego, żebyście wysłali mi na maila, jak macie jakieś zdjęcia do analizy, które chcielibyście, żeby pojawiły się w odcinku, to śmiało zapraszam. Marcin wysłał mi trzy zdjęcia. Wszystkie pewnie się pojawią sukcesywnie w kolejnych miesiącach, ale na dziś wybrałem jedno ze zdjęć. Ono jest tam w tle za mną na komputerze. Wy je zaraz zobaczycie tutaj w filmiku. No, typowo reporterskie klatki. To zdjęcie kapitalnie uchwycony moment, czyli jakaś tam koleżanka na dole, schodząca panna młoda, no i ten kot, który robi robotę. Naprawdę, na tym zdjęciu to jest uchwycone fantastycznie. Podziwiam za to ujęcie, bo naprawdę trzeba było być tutaj bardzo uważnym i starannym, żeby tak fajnie skomponować ten kadr, żeby zmieściła się ta koleżanka, żeby zmieścił się ten kot i żeby zmieścił się fragment panny młodej. Całość komponuje się świetnie, tworzy się nam taki trójkąt pomiędzy tymi postaciami. No, ogląda się wyśmienicie, także najpierw wziąłem to zdjęcie, które z tej całej trójki podobało mi się najbardziej. Tu w zasadzie nie mam nic do zarzucenia, bo jest odpowiedni moment, jest odpowiednio to skomponowane, jest odpowiedni kadr. No, takie zdjęcia reportażowe, takie klatki z reportażu to jest coś, co uwielbiam oglądać. Ja też wychodzę z założenia, że pary takie zdjęcia też doceniają. No to jest świetne urozmaicenie. Panna młoda, zakładam, że z tego reportażu miała jakieś tam też ujęcie takie bardziej portretowe, takie wiecie, o co mi chodzi, takie ładniejsze, takie, gdzie można się pochwalić później na social mediach, ale to zdjęcie na pewno przez lata będzie później wspominać z uśmiechem na twarzy, no bo ono po prostu wygląda znakomicie. Czemu? Powiedziałem już wcześniej, fantastycznie skomponowany kadr, świetny moment tego ujęcia, wyczucie. No i tutaj przede wszystkim kupa roboty takiej fotograficznej, takiej cierpliwości Marcina. Naprawdę w takim momencie, jakbym widział takiego kota, no to od razu w głowie się pojawia, czy samego kota złapać, kota z koleżanką, a tutaj te trzy plany połączył świetnie. Trochę zazdroszczę mu tej klatki, bo chętnie bym ją też pokazał jako swoje zdjęcie, więc to zdjęcie naprawdę, Marcin, świetne. Podziwiam. Kolejne zdjęcia, które będę Twoje analizował, mam nadzieję, że w kolejnym miesiącu.
Też bardzo dobre, ale to wybrałem jako pierwsze, bo to od razu jak przejrzałem te trzy zdjęcia, rzuciło mi się w oczy. <clears throat> Także wielkie dzięki za przesłanie, wielkie dzięki za odzew. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o analizę tego zdjęcia. Polecam Wam stronę Marcina, zostawię ją w opisie do tego filmu. No a tak jak wspomniałem na początku, Was zachęcam do wysyłania mi zdjęć na mojego maila, który będzie też w opisie do tego filmu. Wielkie dzięki, jeżeli się podobało, to zachęcam do subskrypcji, polajkowania filmu. Trzymajcie się i do następnego.